Witam Was bardzo serdecznie. Niestety z przykrością muszę stwierdzić, że zapowiadany szumnie e, Odra Live z dzisiejszego dnia, z wtorku, z dwudziestego szóstego czerwca nie został nadany, to już na pewno e, wiecie. Dlaczego nie został nadany? No bo znalazłem się, znalazłem się w zasięgu e, wrogiego internetu. <laughs> Wrogiego internetu, wrogiego niemieckiego internetu i nie szło, nie szło połączyć się z netem, żeby nadać, nadać transmisję, ale postanowiłem sobie to odbić i odrobić, bo skoro zaplanowałem taką długą rozmowę z wami, ona nie wyszła, no to trzeba coś było wymyślić. Żałuję, że to się nie udało zrobić, bo chciałem z wami porozmawiać. Przygotowałem tutaj sobie wszystko, nawet statyw taki, który nie wywalałby się podczas transmisji, tak jak ostatnio. To już do tego, to już opracowałem. I chciałem sobie, chciałem sobie z wami porozmawiać, chciałem sobie z wami posiedzieć, z wami połowić. Ze mną będzie Paweł, jego zobaczycie w następnych odcinkach. Ale pamiętam te moje, no, te nasze, nasze spotkania na live'ie z nadwody. One były bardzo fajne, zawsze, zawsze bardzo miłe, zawsze bardzo ciekawe. Szkoda, że to się nie udaje dzisiaj zrobić, bo bardzo tego chciałem. Chciałem poprowadzić taką audycję z nadwody i sobie z wami podyskutować. To niestety nie wyszło, ale w nagrodę dla mnie i dla was w dniu dzisiejszym ukaże się kilka filmów właśnie takich krótkich jak ten, w których będę pokazywał to, co się działo nad Odrą we wtorek. W krótkich odcinkach. Nie udało się zrobić długiego live'a, zrobimy krótkich kilka, albo nawet więcej niż kilka odcinków. A co tam?